Witam Was. Tym razem e, zaczynam tak nietypowo. Pojechałem odebrać paczki, więc zobaczymy, co tam przyszło. Chciałbym poprawić te elementy, które w poprzednim odcinku mnie nie satysfakcjonowały, więc zamówiłem nowe części. No więc zapraszam do oglądania. Zaraz zobaczę, co tutaj mam. Ogólnie trochę z montażem się wstrzymam, bo jest pogoda taka trochę kiepska. Znaczy mocno wieje, nie? I co do filmu, no to wyjdzie sam huk na kamerze. Tutaj dostałem rzeczy, które chcę poprawić z ostatniego montażu, który, jak widzieliście, no nie poszedł mi po myśli. O, paragon. Pierwsza rzecz to mi tu przyszło gumki, stopki. O, to wygląda, może inaczej wezmę, bo to pudełko przeszkadza. O, zabezpieczenie, drugie zabezpieczenie. Nie wiem, dlaczego tu są inne zapięcia niż tu. Ech. No nie, ogólnie okej. A tu?
Wyglądają, jakby były za małe. Tutaj jest. O. I to jest ok. Tu jest za małe. Tu mam tą blaszkę do tłumika. Wygląda ona tak, pomalowana proszkowo. No ciekawe, jak ona mi tutaj. Właśnie przymierzałem, jest wymiarowo tak samo jak oryginał. Tu jest taki sznureczek do uszczelnienia, jeszcze dokupiłem tego kolanka wydechu. Stopki nowe. O. Tutaj z innej firmy przyszły mi tulejki do wytulejowania stopki centralnej, żeby to nie miało luzów na boki. W środku dziesiątka, czyli tak jak sworzeń, na zewnątrz dwunastka i powinno to wszystko się dać usztywnić. No i tutaj mam kolanko. Mam nadzieję, że będzie lepsze. Mam nadzieję, aczkolwiek pewności żadnej nie ma. No i mam tutaj stare kolano i nowe. Coś mi się wydaje, że będzie identyczna historia jak z tamtym. Ciężko to tak na oko powiedzieć. No jest dłuższy na pewno, ale ciężko na oko powiedzieć, czy jest ok, czy nie jest ok. Tak jakby to nowe było też wyższe. No ale ciężko stwierdzić. No i tutaj jeszcze doszły mi śrubki. Tutaj podkładki, te podkładki dziesiątki zamówiłem, bo nie miałem, które będą, przydadzą mi się do zdystansowania stopki centralnej. Śruby chciałem dać wszystkie takie same na silnik, czyli z łebkiem walcowym. Oczywiście widać, jakie mi przysłano.
No i tak te się kończą te zamówienia. No z częściami jest. No. Nie chce mi się nawet temat tego tematu już poruszać. Przymierzę kolanko, zobaczę. Ale coś mi się wydaje, że ono jest takie samo jak i te nowe, które tam zakładałem. Do tego wszystkiego tu mam napinacze łańcucha. Tu jest drugi. No, śrubki tutaj dam. sześć razy trzydzieści pięć. Ku uciesze pewnie niektórych dam śrubki <laughs> z łbem sześciokątnym. O, szóstka. Tutaj mógłby być trochę mniejszy ten, te rozgięcie, no ale cóż, no takie zrobili i, i takie już musi być. O, jak widzimy, tutaj na ramę, na widelec założę. No i luz mógłby być no mniejszy. No ale cóż, no tak już zrobili, no. Więc tutaj normalne śrubki. Szóstki. Na nie nakrętki. Oczywiście nie rdzewki. I tutaj w środek dam nakrętki kwadratowe, takie jak były w oryginale, żeby nie musieć ich przekręcać. O, o. I tu jak widzimy, ta nakrętka się ładnie opiera w środku. Gdyby były ciut ciaśniejsze, jeszcze by było lepiej, ale i tak jest, jak widzimy, ok. I drugą robimy tak samo. O. No i tak to będzie tutaj wyglądał napinacz. O. Fajnie, tak jak w oryginale. To też później będę za zakładał. Oczywiście sprawdziłem, czy wszystko tam pasuje. Jak wiecie, te części są tragiczne. No tutaj mam oś. Jak widzicie, na ten wchodzi. Czyli ok.
Nie no, trzeba wszystko sprawdzać, bo, bo jest tragedia z tymi częściami. No i tutaj mamy to na przygotowane na tutaj na to wygięcie. No, też pasuje. Czyli tutaj jest ok. Tutaj nakrętka pasuje, jak widzicie, ładnie ta nierdzewna. Tu jest dwadzieścia razy półtora. No to tak to tutaj pasuje. I tu następnym elementem o, stopki. Ta już prawie że doczyszczona. Ta jeszcze nie, nie tknięta. Do tego te podkładki. No, troszkę pracy przy tym jest. Po wypucowaniu tego odtłuszczę powierzchnię i pozostawię to do wyschnięcia. W międzyczasie przygotuję w ten sam sposób tą drugą. Stopki wcześniej przygotowane. No, tu jeszcze pochwalę się oryginalną blokadą kierownicy. O, kluczyk F A B. Jest to naprawdę oryginał. Już chyba nie do dostania jest teraz ta oryginalna. No i teraz tutaj można wsunąć te gumy.
Psiknę tutaj wodą z płynem, żeby było po prostu śliskie. O! I w ten sposób ona mi się tutaj w łatwy sposób wsunie. No może nie aż tak łatwy, ale o! Widzimy, bez jakiegoś dużego problemu. Tu na to idzie ta podkładka i odwrotnie. Tak. O. No i tu będzie ten bolczyk. Drugą zrobię tak samo. O, bo sama guma mi się jakoś za bardzo nie chce wsuwać. A kiedy psikniemy tu akurat wodę z płynem, tu mnie... O, to widzimy, odwrotnie wsunąłem. To widzimy, że to lekko, lekko wchodzi. O. O. Też te gumy są dopasowane, że ja pierdzielę, no. No dobra. I tutaj mamy jedna dłuższa, druga krótsza. Mm, dobra. O. Tutaj będą te zabezpieczające bolczyki. O. Ale to już później założę w samym końcu. Że tak wyglądają stopki. Takie nie, nieładne, powiem wam, że te gumy. Takie nie za piękne, no. Wszystko tak pasuje, że... No dobra. Ale nie ma co tutaj się nadmiernie denerwować. Tu mam korek jeszcze w zamienniku, ale mam również oryginalny. Ale to już wszystko w swoim czasie. Tutaj mam jeszcze dźwignię hamulca.
Nie wiem, czy na oko to widać, czy nie widać. Tu jest moja stara, którą umyłem i nie wiem, czy jej nie założę. Tu jak widzimy, tulejka jest pod skosem, tu jest prosto. No ale to nic. Może tak będzie bardziej. Co widzimy? Oczywiście. Złe wygięcie. No widzicie, jak to wygląda. <laughs> Za co się człowiek nie weźmie, jest źle. Jeszcze tak, grubość tulejki tutaj mam czternaście tam z groszem, no to już to szczegół. Tutaj jest piętnaście, no to, że tak powiem, może być. No była tu spawana troszkę, ale to i tak jest od środka, tak jest od zewnątrz i właśnie nie wiem, czy jej nie dam. Jest w chromie, to jest w... też niby w chromie. <laughs> Dobra, zaraz wam pokażę na silniku, jak to pasuje. Więc tak, tutaj odsłonię troszkę to przykrycie. Um. No i tu założyłem. No i jak widzimy, o, ta dźwignia wygląda w ten sposób. O, teraz wam przymierzę tą nową. No i co mamy? <laughs> Nie pasuje zupełnie. Proszę. No kto tak hamuje? No ludzie. Dobra, zaraz ją może trochę przygnię, bo... Kurna, w ogóle ona ma jakieś inne te gięcia. A pies ją ganiał tam.
Dobra, teraz tak.
<laughs> Powiem wam, że tak już młotkiem chamsko to gnę, ale już mam dosyć, po prostu już mam dosyć tego, bo No i już tutaj założyłem. Jak widzicie, pasuje to. Tu jest ok. I tutaj już też jest ok. I teraz jeszcze wezmę tutaj tą zębatkę. Wyjmę już z tej folii. I to i tak, żeby była pogoda, to już bym dziś zakładał. No ale cóż, no. I mam łańcuch napędowy czeski, chociaż te czeskie już teraz to też. I ktoś pisał, że miał problem ze spasowaniem tej zębatki z łańcuchem nowym. No zobaczymy, jak to będzie nam tu pasować. Nie, no już widzę, że pasuje. O. No. Jest ok. O, nawet są te czeskie C Z. Kurczę, nie chcę tutaj się... Tutaj na tym widać. O! Nie no, zębatka jest ok. No. Widzimy. Gdyby nie była ok, to by tutaj na te zęby, że tak powiem, nie chciało to pasować. Jak widzimy, pasuje tutaj wszędzie. Bardzo dobrze. Łańcuch jest fajnie nasmarowany. Nie wiem, po który... O, widzimy, ma spinkę. Tutaj, że jest wszystko ok. Ułożę go z powrotem, żeby on tam jakąś piasku nie nałapał póki co jeszcze.
Już też jak ktoś napisał, że ten łańcuch nie pasował do zębatki, to się trochę wystraszyłem, bo ta zębatka kosztuje naprawdę niemałe pieniądze, zresztą łańcuch też. No i tak tutaj mam tą całą resztę. Że niedługo będę to wszystko montował. Nie martwcie się, będzie ok. Mam nadzieję, że będzie ok. Dzięki Wam bardzo za oglądanie odcinka. Pozdrawiam Was wszystkich. Zauważyłem, że ostatni odcinek Wam przypadł naprawdę do gustu. Dziękuję serdecznie i trzymajcie się cieplutko. Cześć!